T-34 miał być czołgiem, którego nie da się zabić. A jednak w 1941 roku całe kolumny potrafiły zamierać, zanim padł pierwszy strzał. Nie przez tygrysy, nie przez miny, przez coś, czego nie widać w celowniku i co wchodzi do silnika jak papier ścierny. T-34 w radzieckiej pamięci wojennej urósł do rangi czołgu, którego nie da się zabić. Prosty, tani, masowy. Silnik diesla, szerokie gąsienice, pochyły pancerz, działo, które w 1941 roku potrafiło zaskoczyć Niemców. W opowieściach weteranów i w późniejszej propagandzie to była stalowa odpowiedź na wszystko. Na błoto, mróz, ostrzał, a nawet na błędy dowódców. Tyle, że wojna nie testuje sprzętu tylko pociskami. Wojna testuje go marszem, długim, nudnym, męczącym marszem, gdzie czołg nie jest bohaterem bitwy, tylko maszyną pracującą godzinami na wysokich obrotach. I tam właśnie T-34 potrafił przegrać z przeciwnikiem, którego nie widać w celowniku i nie da się do niego strzelić. Kurz, nie trochę pyłu, nie brud, tylko ten specyficzny, stepowy letni pył, który wchodzi wszędzie, w oczy, w usta, do smaru, do łożysk, do zamków broni. Kurz, który czołgi wzbijają same, jadąc w kolumnie. Kurz, który wisi nad drogą jak zasłona dymna, tylko że nie znika po kilku minutach. Kurz, który jest w powietrzu tak gęsty, że dowódca w wieży traci orientację, kierowca prawie nie widzi drogi, a mechanik w przedziale silnikowym słyszy, jak filtr zaczyna dławić silnik. W radzieckich realiach 1941-42 to był klasyczny scenariusz. Jednostka pancerna dostaje rozkaz przebazowania. Kilkadziesiąt, czasem kilkaset kilometrów. Drogi polne, bite trakty, czasem szosa, ale najczęściej wszystko to, co przypomina drogę tylko z nazwy. Kolumna rusza rano, żeby zdążyć przed lotnictwem. Czołgi trzymają odstępy, ale wojna nie lubi idealnych odstępów. Ktoś zwalnia, ktoś przyspiesza, ktoś zjeżdża na pobocze. I wystarczy kilka godzin, żeby w powietrzu zaczęło pływać to, co dla silnika jest jak papier ścierny, bo silnik nie połyka powietrza symbolicznie. Silnik żyje powietrzem, potrzebuje go do spalania. Setki, tysiące litrów na minutę, zależnie od obrotów. Jeśli to powietrze niesie drobiny krzemionki, drobny piasek, suchą glinę, to nie jest już powietrze. To jest mieszanka ścierna. T-34 miał mocny argument. Wysokoprężny silnik W2, V2, nowoczesny jak na swoje czasy, o dobrych parametrach, oszczędniejszy i mniej podatny na zapłon paliwa po trafieniu niż benzynowe jednostki wielu konkurentów. W teorii idealny do wojny manewrowej. W praktyce bardzo wrażliwy na jakość filtracji powietrza, szczególnie w warunkach pyłowych. I tu pojawia się problem, który w papierowych charakterystykach wygląda niepozornie. Filtr powietrza.
Element nudny, nie ma kalibru, nie ma pancerza w milimetrach, nie ma prędkości w kilometrach na godzinę. Jest skrzynką, wkładem, siatką, olejem. W najlepszym razie czymś, co mechanik czyści w przerwie, kiedy wszyscy chcą spać. Ale w warunkach frontu wschodniego filtr powietrza decydował o tym, czy T-34 dojedzie na bitwę jako czołg, czy jako wrak do holowania. Wczesne rozwiązania filtracyjne w T-34 wynikały z prostego myślenia. Ma być tanio, ma być szybko, ma być produkowalne w warunkach ewakuacji fabryk i chaosu zaopatrzenia. Filtr miał zatrzymać brud, ale jednocześnie nie mógł dławić silnika. A do tego musiał działać w pośpiechu, bez precyzyjnych materiałów, bez laboratoriów, bez czasu na dopieszczanie konstrukcji. Tylko że kurz na stepie nie jest brudem jak w warsztacie. To pył o drobinach tak małych, że potrafią przejść przez zbyt rzadką siatkę albo przez źle ułożony wkład. A jeśli filtr jest typu olejowego i jest źle obsługiwany, źle zalany albo olej jest zbyt gęsty, to filtr potrafi działać nierówno. Część pyłu osiada, a część przechodzi dalej. I wtedy zaczyna się proces, który niszczy silnik niespektakularnie, tylko metodycznie. Wyobraź sobie, co dzieje się w środku. Drobiny pyłu trafiają do cylindrów razem z powietrzem. Tam, gdzie tłok porusza się z ogromną prędkością, a pierścienie tłokowe mają utrzymać kompresję, pojawia się mikroskopijna warstwa ścierna. Cylinder i pierścienie zaczynają się zużywać szybciej niż przewiduje jakakolwiek pokojowa norma. Powstają rysy, powiększają się luzy, spada kompresja. Silnik traci moc, a jednocześnie zaczyna brać więcej oleju, bo uszczelnienie przestaje działać jak powinno. I najgorsze w tej historii jest to, że załoga na początku może tego nawet nie zrozumieć. Pierwsze objawy wyglądają jak zwykłe zmęczenie czołgu. Trochę słabszy ciąg, trochę wyższa temperatura, trochę dziwniejszy dźwięk. W warunkach wojny nikt nie analizuje subtelności. Jedziesz, masz rozkaz, masz dojechać, a potem po kilku godzinach marszu w kurzu problem robi się nagle widoczny. Silnik przestaje trzymać obroty, zaczyna się przegrzewać, gaśnie przy obciążeniu, dymi, a kierowca musi redukować, żeby w ogóle utrzymać tempo kolumny. I wtedy zaczyna się prawdziwy koszmar logistyczny. Czołg, który staje na marszu, nie jest tylko jednym niesprawnym wozem. To jest korek na drodze, to jest holowanie, to jest spalanie paliwa przez inne pojazdy, to jest ryzyko nalotu, to jest opóźnienie całej jednostki. To są załogi zmęczone naprawami w polu. To są części, których brakuje. To są decyzje dowódców: zostawić, zniszczyć, czekać na ciągnik, przepiąć linę holowniczą i ryzykować, że padnie drugi.
A teraz najważniejsze. Takie awarie nie musiały pojawiać się po tygodniach walk. One potrafiły pojawić się po kilku godzinach jazdy w złych warunkach pyłowych, jeśli filtracja była niewystarczająca albo jeśli konstrukcja filtra nie wybaczała zaniedbań. Wielki mit prostoty T-34 ma w środku ten mały, brudny szczegół. Prostota nie oznacza odporności na fizykę. Kurz nie psuje się od pochyłego pancerza. Nie obchodzi go legenda. On po prostu robi swoje. Do tego dochodził kolejny element, o którym rzadko mówi się w opowieściach o genialnym radzieckim czołgu: realna jakość wykonania i realne warunki obsługi. W 1941 roku ZSRR nie produkował T-34 w komfortowych warunkach stabilnej gospodarki. Fabryki były przenoszone, kadry rozbijane, część doświadczonych pracowników szła na front, na ich miejsce przychodzili ludzie z minimalnym przeszkoleniem. Kontrola jakości była nierówna. Materiały bywały zamieniane. Detale, które w normalnym cyklu produkcyjnym dopracowuje się miesiącami, tu były wystarczająco dobre, żeby wyjechać z bramy. A filtr powietrza to właśnie taki detal. Jeśli jest zrobiony minimalnie gorzej, jeśli uszczelnienie jest minimalnie słabsze, jeśli wkład jest minimalnie inaczej ułożony, to w warunkach pyłu robi się z tego nie drobna różnica, tylko różnica między silnikiem, który przeżyje marsz, a silnikiem, który zacznie umierać w kilka godzin. Obsługa też była problemem. Teoretycznie filtr trzeba czyścić, trzeba kontrolować stan oleju, trzeba go wymieniać. Tylko że w marszu bojowym załoga ma inne priorytety. Paliwo, amunicja, łączność, maskowanie, bezpieczeństwo. Mechanik kierowca często jest na granicy wyczerpania, a oficerowie naciskają na tempo. Jeśli filtr wymaga częstego serwisu i jest wrażliwy na błędy, to na wojnie to nie jest wada użytkownika, to jest wada systemu. W tym miejscu warto rozdzielić dwie rzeczy, które często miesza się w jednej legendzie. Pierwsza. T-34 był konstrukcją, która w wielu aspektach wyprzedzała swój czas i była groźna. Druga. T-34 był produkowany i używany w warunkach, które potrafiły obnażyć jego słabe punkty szybciej niż jakikolwiek przeciwnik. Kurz był takim testem bezlitosnym, bo działał, nie musiałeś być pod ostrzałem, nie musiałeś stać w błocie, wystarczyło, że było sucho. Wystarczyło, że jechałeś za innymi. Wystarczyło, że teren był pylasty. I nagle okazywało się, że niezniszczalny czołg może zostać pokonany przez drobiny, których nawet nie widzisz pojedynczo. To też tłumaczy pewien paradoks z relacji frontowych. Czasem te same jednostki pancerne z tym samym typem wozów w jednych warunkach działały dzielnie, a w innych rozsypywały się marszem, zanim jeszcze doszło do starcia.
Zimą kurz znikał, ale pojawiał się problem rozruchu, olejów, zamarzania. Jesienią błoto zabijało mobilność, latem pył zabijał silniki. I teraz dochodzimy do sedna problemu, który definiuje całą tę historię. Nie chodzi tylko o to, że był kurz. Chodzi o to, że pewien standard filtracji, konkretna decyzja konstrukcyjna i produkcyjna sprawiała, że ten kurz dostawał się tam, gdzie nigdy nie powinien się dostać. A gdy się dostawał, niszczył jedną z najdroższych części czołgu – silnik. Wojna potrafi wybaczyć wiele rzeczy, jeśli masz przewagę liczebną. Ale nie wybacza, kiedy przewaga liczebna umiera na poboczu drogi, bo T-34, który nie dojechał, nie jest czołgiem w rezerwie. To czołg, którego nie ma. To załoga, która może walczyć jako piechota albo ginie w nalocie, kiedy próbuje naprawiać wóz. To paliwo zmarnowane na holowanie. To czas, którego już nie odzyskasz. I dlatego w tej historii najważniejsze pytanie brzmi nie, czy T-34 był dobry, tylko jak to możliwe, że tak groźna maszyna potrafiła zostać unieruchomiona przez coś tak banalnego jak kurz? Co dokładnie było słabe w wczesnym systemie filtracji? Dlaczego nie zauważono tego wcześniej, albo dlaczego nie dało się tego od razu naprawić? I wreszcie, co zmieniło się później, że ten sam T-34 w kolejnych latach wojny stał się znacznie bardziej dojeżdżający, nawet jeśli wciąż był daleki od ideału. W drugiej części rozłożymy ten problem na czynniki pierwsze. Jak działał filtr, gdzie powstawały straty, jakie były objawy w praktyce i dlaczego jedno pozornie proste ulepszenie, filtracja cyklonowa i lepsza separacja pyłu, potrafiło zmienić realną gotowość bojową całych brygad bardziej niż dodatkowe milimetry pancerza. W praktyce problem T-34 nie polegał na tym, że miał filtr, tylko na tym, jak ten filtr radził sobie z realnym frontem, z pyłem unoszącym się godzinami, z jazdą w kolumnie, z brakiem czasu na obsługę i z nierówną jakością produkcji. W wielu wczesnych seriach T-34 stosowano rozwiązania filtracji, które na papierze wyglądały rozsądnie, ale w warunkach stepowych okazywały się zbyt mało skuteczne. Najgroźniejsze były dwa scenariusze. Pierwszy. Filtr przepuszczał pył, bo nie oddzielał drobnych cząstek wystarczająco dobrze, czyli silnik dostawał brudne powietrze. Drugi, filtr zatrzymywał pył zbyt agresywnie i szybko się zatykał, dławiąc dopływ powietrza. Czyli silnik zaczynał tracić moc, dymić, przegrzewać się, a kierowca musiał męczyć maszynę na coraz gorszej mieszance. Oba kończyły się fatalnie, tylko w inny sposób. Jeśli pył przechodził przez filtr, silnik zużywał się od środka. To był cichy zabójca.
Załoga mogła dojechać tego dnia, ale silnik miał już odliczanie włączone. Z każdym kilometrem pogarszała się kompresja, rosło zużycie oleju, spadała moc, a w końcu zaczynały się awarie, które w polu trudno naprawić. Zapieczone pierścienie, zużyte tuleje cylindrów, problemy z wtryskiem z powodu zanieczyszczeń i ogólna degradacja jednostki. Jeśli filtr się zatykał, skutki były szybkie i widoczne. Czołg zostawał w tyle. Kolumna nie mogła czekać. Dowódca naciskał na tempo. Kierowca próbował utrzymać obroty, a silnik pracował coraz ciężej, z coraz gorszym chłodzeniem. W pewnym momencie twarda maszyna stawała się bezradna. I na poboczu drogi rodziła się ironia. Czołg, który miał przełamywać front, stawał pokonany przez powietrze. W raportach i wspomnieniach mechaników pojawiał się bardzo konkretny obraz. Po długim marszu w kurzu obsługa otwierała skrzynię filtra, a w środku była warstwa brudu jak mąka. Czasem filtr wyglądał, jakby ktoś wsypał do niego wiadro ziemi. Gdy w takich warunkach obsługa była rzadsza niż wymagała sytuacja, a na wojnie zwykle była, reszta była kwestią czasu. I teraz dochodzimy do momentu, który najbardziej pasuje do naszej serii Mit Kający. Legenda mówi, że T-34 był prosty, więc był niezawodny. Tymczasem realna niezawodność w marszu nie wynika tylko z prostoty, ale z tolerancji na zaniedbania i z tego, jak konstrukcja wybacza błędy. Jeżeli filtr wymagał czyszczenia często i dokładnie, a do tego był wrażliwy na jakość oleju, uszczelnienia i montażu, to na froncie 1941 roku oznaczało jedno – będzie cierpiał. A wraz z nim będzie cierpiała gotowość bojowa całych jednostek. To dlatego najlepszym słowem, które opisuje tę historię, nie jest usterka, to jest wąskie gardło. Możesz mieć wspaniałe działo, możesz mieć pancerz, którego Niemcy nie przebiją z daleka, możesz mieć masową produkcję, ale jeśli twoje wozy nie są w stanie dojechać na czas w odpowiedniej liczbie, to przewaga jest tylko na papierze. I tutaj pojawia się kluczowy zwrot. W ZSRR problem kurzu i filtracji nie pozostał tajemnicą. On wyszedł brutalnie w polu. I kiedy wyszedł, nie dało się go zamieść pod dywan, bo to nie była mała awaria jednego batalionu. To był czynnik, który potrafił obniżyć realną siłę pancerną całej formacji, zanim padł pierwszy strzał. Dlatego zaczęto szukać rozwiązania, które spełnia dwa warunki jednocześnie. Po pierwsze, lepiej oddziela drobny pył, zanim trafi do silnika. Po drugie, nie zatyka się tak szybko i jest bardziej odporny na realia obsługi polowej. I tu dochodzimy do tego, co w tej historii jest najbardziej mikro, a jednocześnie robi największą różnicę. Filtracja cyklonowa. Zasada jest genialnie prosta. Zamiast próbować od razu złapać cały pył na wkładzie, wykorzystujesz fizykę. Wprawiasz powietrze w ruch wirowy. Cięższe cząstki, pył, piasek, zostają odrzucone na zewnątrz strumienia przez siłę odśrodkową.
Opadają do osadnika. A do właściwej części filtra i dalej do silnika trafia już powietrze wstępnie oczyszczone. To ważne, bo w warunkach pyłowych największą robotę robi właśnie ten pierwszy etap. Odcięcie masy brudu, zanim zacznie dusić filtr właściwy. Jeśli cyklon wyrzuci większość pyłu do osadnika, to wkład końcowy nie zapycha się w godzinę. Pracuje dłużej, stabilniej, a załoga ma większą szansę utrzymać silnik w zdrowiu, nawet jeśli obsługa nie jest idealna. I nagle niezniszczalność T-34 zaczyna mieć sens. Nie dlatego, że czołg magicznie staje się lepiej opancerzony, tylko dlatego, że jego serce, silnik przestaje umierać od wewnątrz podczas zwykłego marszu. W praktyce poprawa filtracji oznaczała trzy rzeczy, które na froncie są złotem. Pierwsza, więcej czołgów dojeżdżało. Druga, które dojeżdżały, miały większą rezerwę mocy i mniej awarii w trakcie walk. Trzecia, logistyka przestawała się korkować wrakami na poboczu, holowaniem i ratowaniem maszyn, które padały nie od ognia wroga, tylko od zużycia. To jest też moment, w którym warto zrozumieć, jak bardzo wojna jest systemem naczyń połączonych. Jeśli masz więcej sprawnych czołgów na starcie bitwy, to twoja artyleria ma większe wsparcie, twoja piechota ma większą osłonę, twoje dowództwo może planować odważniej. Jeśli zamiast 60% gotowości masz 80%, to to nie jest 20% więcej. To jest często różnica między atakiem a defensywą, między przełamaniem a zatrzymaniem, między tym, że dowódca ma rezerwę, a tym, że improwizuje. I teraz pojawia się pytanie, które zwykle pada u widzów. Skoro to takie ważne, to czemu nie zrobili tego od razu? Bo od razu na wojnie prawie nie istnieje. W 1941 roku ZSRR nie był państwem, które spokojnie modernizuje produkt. To było państwo, które ratuje przemysł, ewakuuje fabryki, skleja łańcuchy dostaw, robi uproszczenia, zamienniki, tnie czas produkcji. Każda zmiana oznaczała nowe narzędzia, nowe dostawy, nowe szkolenie, nowe procedury. A jednocześnie front krzyczał: dawajcie czołgi teraz. Dodatkowo dochodziła typowa wojskowa ślepota. Dopóki problem nie uderzy masowo, będzie traktowany jak kwestia obsługi, zły olej, niewyszkolona załoga, błąd kierowcy. Dopiero gdy te same objawy pojawiają się w wielu jednostkach i w tym samym typie warunków, zaczyna się myślenie systemowe. Może konstrukcja nie wybacza tego, czego wojna nigdy nie wybaczy załogom zmęczenia i pośpiechu. Dlatego rozwiązanie filtracyjne było czymś więcej niż poprawką. To była zmiana filozofii. T-34 miał być czołgiem nie tylko dobrym w bitwie, ale zdolnym do bitwy.
I to jest moment, w którym mit pęka po raz drugi, tylko w drugą stronę. Mit mówi, T-34 był idealny od początku. Rzeczywistość mówi, T-34 stał się groźny nie tylko dzięki pancerzowi i działu, ale dzięki serii poprawek, które usuwały te niewidzialne przyczyny strat, takie jak kurz. Nieprzypadkowo w miarę trwania wojny radziecki system walki pancernej stawał się coraz bardziej dojrzały operacyjnie. Nie chodzi tylko o nowe modele czy większe działa. Chodzi o to, że lepiej rozumiano, co zabija maszynę między bitwami. Filtry, smary, chłodzenie, sprzęgła, przekładnie, części zamienne, procedury obsługi. Kurz jest tutaj symbolem tej nauki. Bo to nie był problem, który da się rozwiązać heroizmem. Nie da się zmotywować filtra powietrza. Nie da się rozkazać pyłowi, żeby nie wchodził do silnika. Jedyną odpowiedzią jest inżynieria i organizacja. I kiedy ta odpowiedź przyszła, skutki były większe, niż ludzie lubią przyznawać. Czołg, który wcześniej mógł w teorii przejechać długi dystans, w praktyce potrzebował czystszego powietrza albo częstszej obsługi. Po poprawie filtracji ten sam czołg stawał się bardziej przewidywalny. A przewidywalność w wojnie mechanicznej to jest potęga, bo dowódca nie planuje na podstawie katalogu, dowódca planuje na podstawie tego, co dojedzie. I to jest finał tej historii. T-34 nie został pokonany przez jakąś tajną broń, nie przez genialnego niemieckiego asa, nie przez pojedynczy pocisk. Został na pewnym etapie wojny pokonany przez drobiny kurzu, które wchodziły w silnik jak papier ścierny. A potem został uratowany przez równie nieefektowne rozwiązanie, lepszy system filtracji i separacji pyłu, który sprawił, że setki, a z czasem tysiące wozów nie umierały na marszu, tylko dojeżdżały tam, gdzie miały walczyć. Jeśli jest tu jedna lekcja, to brzmi ona brutalnie prosto. W wojnie nie wygrywa ten, kto ma najlepszą maszynę na zdjęciu. Wygrywa ten, kto ma maszynę, która działa po 5 godzinach jazdy w pyle, po 20 minutach pracy na wysokich obrotach i po tygodniu bez normalnego warsztatu. I dlatego, kiedy następnym razem usłyszysz, że jakiś czołg był niezniszczalny, zadaj sobie jedno pytanie. Co było jego kurzem? Jaki był ten mały, nudny detal, który decydował, czy legenda dojedzie na wojnę, czy zostanie legendą na poboczu drogi? Jeśli chcesz, napisz w komentarzu, jaki niewidzialny wróg twoim zdaniem najczęściej zabijał sprzęt w drugiej wojnie. Kurz, błoto, mróz, paliwo, a może brak części. W następnym odcinku też weźmiemy na warsztat jeden taki detal, który wygląda banalnie, a potrafił zmienić wynik całej operacji.